Dobra, zobaczymy, kogo nam teraz los przyniesie. Czy kolejnego Face Huntera albo Secret Paladyna. Oho, mamy Guldana i to do tego złotego. Obawiam się, że to może być Handlock. Z Handlockami jest niestety o tyle niewygodnie, że trzeba bardzo się nakombinować, żeby ich zabić. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby to był Zoolock, bo ich jest zdecydowanie łatwiej pokonać, ale jeżeli to będzie Handlock, to jakoś będziemy musieli dać radę. Tym bardziej, że za bardzo nie mamy co wystawić w pierwszych turach. No cóż, zobaczymy, co tutaj nasz kolega wymyśli. Nic nie zrobi, więc jest duża szansa, że to niestety może być Handlock. Teraz misja na teraz, nie możemy mu zbyt szybko zjechać punktów życia do mniej niż 20, bo jak nam zaraz nawystawia Molten Giantów, to nie będzie zbyt ciekawie. Dobra, trzeba trochę pomyśleć. Plus jest taki, że nie spotykam dość dużo handlocków, minus jest niestety taki, że kiedy już jakiegoś spotkam, to rzadko kiedy ta walka należy do najłatwiejszych. Dobra, mamy smokowca zmierzchu z 8 punktami życia. Czyli jak widzimy, zaczyna się zabawa. Dobra, dostaliśmy słowo cienia śmierć na pierwszego z jego giantów. Myślę, że uderzymy smoka. Miejmy nadzieję, że nasza goblinka przeżyje kolejną turę. Aczkolwiek wracając do tego słowa cienia, o którym mówiłem, mimo że je mamy w dłoni, to i tak nie daje nam to żadnej pewności na przeżycie. Gdyż jak wiadomo, słowa cienia śmierć mamy w talii 2, a nasz przeciwnik ma giantów 4. Oczywiście jeszcze Vol'jin nam może pomóc, ale z nim już trzeba trochę bardziej... O! Okej. To była, że tak powiem, dość niespodziewana karta. Dobra, jako że nam się piskle trafiło do zmierzchu, do ręki, to myślę, że możemy swobodnie wystawić naszego lazurowego smokowca, żeby coś na tym polu było, a przy okazji dobraliśmy kartę, którą jak widzimy, okazała się Jasera. A on z kolei wystawił kolejnego smoka. No dobra, jak tu się go pokonać? Naszym smokiem go nie za bardzo zabijemy, więc myślę, że po prostu strzelę go naszym plugawicielem. Uderzymy smokowcem zmierzchu. Atakować go nie będę, bo tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby miał jak najwięcej punktów życia i oby tylko nie miał cienistego płomienia. Bo jak będzie go miał, to wystawienie Whelpa było złym pomysłem. No i niestety wykrakałem. Dobra, ma 26 punktów życia, czyli w dalszym ciągu Molten Giantów za bardzo używać nie może. To ja myślę, zrobię tak, wystawię kultystę, wystawię smoka i w sumie tyle.
Potępieni czekają na rozkaz.
Nie jest to zbyt dobra siła przeciwko jego Mountain Giantami, które z kolei może wystawić nawet mając więcej punktów życia. O, Doktor Hook. Okej.
Jak widzimy, także ten oto wkurzający osobnik się trafił w jego talii. Dobra, teraz jak to zrobić? Myślę, że doktora Hooka warto było się pozbyć słowem cienia śmierć. Co sprawi, że będę miał jeszcze więcej problemów z Giantami. I teraz oczywiście musiała go zabić, bo czemu nie? <laughs> Już myślałem, że i nasz kultysta zginie, to by było takie złe. Ale jednak na szczęście mu jeden punkt życia został, czyli tragedii nie ma. Dobra, mamy pierwszego górskiego olbrzyma. I za bardzo nie mamy sposobu, żeby go pokonać. No dobra. Obrywanie za 8 co turę nie jest najlepszym, co może nas spotkać. Myślę, że zrobimy tak. Wystawię Jaserę, która jest odporna na Gianta mojego przeciwnika. Mam nadzieję, że nie dostanie wyssania duszy. Bo w sumie to jest jedyne, co ją w tej chwili może zabić. A, oczywiście musiał właśnie tą kartę dobrać, gdyż jak widzieliście, była to ostatnio dobrana przez niego karta. Nie jest dobrze, zdecydowanie nie jest dobrze, wam powiem. Dobra, mamy kabalistkę cieni. Myślę, że ukradniemy mu gula, gdyż tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby go leczyć, a nie atakować.
Stań po mojej.
Bo jak spadnie poniżej 20 punktów życia i zacznie nam wystawiać jeszcze Molten Gianty oprócz Mountain Giantów, to może to się dla mnie bardzo źle skończyć. A z kolei na gula możemy rzucić koszmar, który przed śmiercią nam podarowała Jasera. Dobra, mamy Wkurzotrona i coś jeszcze. Oby nie więcej tauntów.
Światłość nie osądza.
Mistyczka z Kezanu, okej. Dobra, teraz teoretycznie mogę wyczyścić całe pole z tego co widzę. Tylko w jaki sposób to zrobić najbardziej sensownie? Myślę, że zrobimy tak. Zbijemy 3 punkty życia Giantowi.
Okaż posłuszeństwo.
Zbijemy boską tarczę Wkurzotronowi. Z kolei gulem zaatakujemy jego mistyczkę z Kezanu i w ten sposób wszystko, co ma na polu, zginie. Oprócz tego podleczymy go za 5, czyli jeszcze dłużej będzie musiał czekać na swoje Molten Gianty. No dobra, teraz tylko naszą kolejną przeszkodą będzie Mountain Giant mojego przeciwnika. I w sumie jak tak będziemy grać na zwłokę, to jest duża szansa, że skończą mu się karty w talii. I może w ten sposób wygramy. Dobra, wystawił Pana Śmierci. My z kolei dostaliśmy kapłankę, która w tym momencie może być bardzo użyteczna.
Ktoś jest ranny?
Po pierwsze zobaczymy, co dostaniemy z Pana Śmierci.
Okaż posłuszeństwo.
Mroczny kultysta, okej. Dobra, podleczymy naszą kabalistkę cieni przy okazji dobierając szaleństwo cieni, też może być przydatne. Wszystko zależy od tego, jakie karty ma nasz przeciwnik, gdyż jak widzimy, nie jest to standardowy handlock, bo ma także sporo zaskakujących kart.
Okej. <laughs> Tego się w sumie spodziewałem. No i co dalej? Ile masz kart? 7. Dobra, jeszcze 7 kart musi dobrać. Dobra, nasz przeciwnik nie zrobił nic, więc ja myślę, zrobię w ten sposób. Wystawimy Kromagusa. Jako że jest duża szansa, że nie będzie miał go jak zniszczyć, myślę, że podleczymy naszego akolita. I w sumie zaatakujemy go za 4, żeby miał 20 punktów życia.
Okaż posłuszeństwo.
Z kolei poniżej 20 już go nie będziemy znosić, bo tak długo jak Molten Gianty kosztują 10 many, tak długo myślę problemu nie będzie. Oho, Thaurissan. No dobra. To już jest dla mnie trochę gorsza informacja. Plus jest taki, że w kolejnej turze mogę dobrać masę kart za pomocą moich słów mocy tarcza. Tylko czy mi w ogóle starczy miejsce na nie w dłoni? Dobra, Thaurisana zabijemy. Myślę, że Kromagusa podleczy. Co dostaniemy? Kurczę, kolejna tarcza. Houston, mamy problem, za dużo kart w dłoni. Nie chciałbym spalić Vol'jina, bo to nie byłoby nic fajnego. Dobra, mamy 10 kart w dłoni. Trzeba zdecydowanie się części z nich pozbyć. Myślę, że Świętego Ciosu możemy się pozbyć i w sumie tyle. Dalej go atakować nie będziemy, bo tak jak mówię, nie chcę, żeby miał darmowe Molten Gianty. Czekamy, co zrobi teraz. Kurczę, mam w talii cały czas Vol'jina, chciałbym go podwoić. Tylko czy ja będę miał miejsce na to? Dobra, mamy Healbota. I wybuchową owcę. No okej. Interesujące zagranie z jego strony. Zabije nam tylko jednego stwora. No dobra. Teraz chciałbym się pozbyć mojej kapłanki, bo jednak nie chcę już za bardzo kart dobierać. Dobra, wystawił górskiego olbrzyma. Myślę, że może mi on pomóc w pozbyciu się mojej własnej kapłanki. Dobra, użyjemy po pierwsze koszmar, tylko najlepiej na kogo to użyć? Na kogo użyć koszmar? Dobra, rzucimy na kapłankę. Zaatakujemy jego golema. Niestety nasza kapłanka ma jeden punkt życia za dużo, więc nie zginie. Więc po prostu szaleństwem cieni dobijemy jego gianta i nie będziemy już w tej turze robić nic. Dobra, zobaczymy, co dobierzemy. O, mamy Vol'jina.
Czyli, że tak powiem, idealnie. Mamy w dłoni dwa Vol'jiny, dwa rozbłyski świętości, czyli każdego Gianta, jakiego wystawi, będziemy mogli zniszczyć. Dobra, znowu mu zbijemy punkty życia do 20. I czekamy, co się stanie dalej. W dalszym ciągu nie za bardzo może Molten Gianty wystawiać. Co on tam jeszcze może mieć? Może mieć Mal'Ganisa. Może mieć Jaraxxusa. <laughs> Tak naprawdę wszystko może mieć. O, karty mu się kończą. Spoko. Teraz musimy dbać o to, żeby z kolei mi się karty nie skończyły. Dobra, kolejny Medibot. W sumie wystawiając Medibota, mój przeciwnik mi tylko i wyłącznie pomaga. Z tego względu, że leczy siebie, więc jeszcze bardziej nie może wystawiać Molten Giantów. Dobra, jak to teraz zrobić? Bo ja, jak widzicie, mam za dużo kart w dłoni.
Okaż posłuszeństwo. Okaż posłuszeństwo.
I chciałbym się ich jakoś pozbyć, tylko w jaki sposób?
Okaż posłuszeństwo.
Dobra, zabijemy Gula. Medibota też. I teraz tak, wystawimy Smoczego Agenta. I myślę, że podleczymy Kromagusa. W sumie Strażnika Zmierzchu także możemy wystawić.
Już prawie nie mam kart.
O, biedactwo. <laughs> Tak mi przykro, że ci się karty kończą.
Witaj.
Nie no, powiem wam, że to jest jedna... O! A tego to się nie spodziewałem, wam powiem szczerze. Jak widzimy, nasz przeciwnik jest pełen niespodzianek, ale jakoś widać złotego Warlocka i siódmą rangę dobił. Dobra, skończyły mu się karty, teraz wiemy, że w jego dłoni się czają dwa Molten Gianty, z którymi mamy sobie jak poradzić.
Światłość nie osądza.
O, mistyczka z Kezanu także się pojawiła, okej. O, wybrałem z Velena, w lepszym momencie się nie mógł trafić. Dobra, jeżeli chodzi o mistyczkę, to by było tyle. I w sumie dobra, rzucimy mu tarczę. O, przy okazji mamy słowo cienia śmierci, jak widzimy, wszystko się układa po mojej myśli. Szkoda tylko, że słowo cienia śmierci dobraliśmy już po śmierci naszego Kromagusa, bo z dwoma w dłoni bym się jednak czuł zdecydowanie pewniej. Chociaż tak jak mówię, dwa Vol'jiny też są całkiem spoko.
Bestyjkę na celowniku.
O!
Tarcze w górę!
Okej. Ciekawe. O, jak widzimy, mi się także karty kończą, więc też nie za bardzo możemy je dobierać. Dobra, użyjemy rozbłysk świętości, żeby zniszczyć wszystko, co mój przeciwnik ma na polu. I myślę, że już spokojnie możemy go bić, z tego względu, że teraz raczej Molten Gianty nie będą dla mnie żadnym problemem, gdyż jednego zabijemy rozbłyskiem świętości. Dobra, mamy pierwszego.
Więc robimy wymianę. Proszę bardzo, Vol'jin. I kolejny rozbłysk świętości. Dobra, wśród trzech kart, które mój przeciwnik ma w dłoni, jest na pewno drugi Molten Giant plus dwie niewiadome dla mnie w tym momencie. Może Jaraxxus? Może Mal'Ganis? Pewno się zaraz okaże. Dobra, mamy Jaraxxusa. Czyli w sumie tutaj jakiegoś większego zaskoczenia nie było. No i co teraz, kolego? Została ci jedna karta w dłoni, która jakimś cudem musi cię uratować. Bo niestety ja mogę zrobić tak. Wystawić Vol'jina numer 2, zabić Gianta moim smoczym agentem, a z kolei Infernala słowem cienia śmierci. Teraz jestem ciekaw, jaki masz plan na zabicie obu Vol'jinów i mojego smoczego agenta? Chyba nie miał żadnego planu. Tak, to była zdecydowanie jedna z dłuższych walk, jakie mieliśmy tutaj.